Marcin Łojewski, Bike Cafe, prezes zarządu spółki Bike Cafe Spółka z o o. Jesteśmy na targach franczyzy dwa tysiące dwudziestego czwartego. Prezentujemy nasz nowy koncept mobilnej, gas-, mobilnej gastronomii. Połączenie kawy i lodów, czyli mamy do czynienia tutaj z mobilną kawiarnią, lodziarnią. Jesteśmy firmą, która jest na rynku mobilnej gastronomii od dwunastu lat. Jesteśmy mocno rozpoznawalni. Jesteśmy na rynku od dwunastu lat, głównie rozpoznawalni z mobilnych kawiarni, retro kawiarni. Natomiast od tego sezonu sprzedajemy również mobilne lodziarnie, troszeczkę w innym koncepcie niż kawiarnie. Mianowicie jakby został rozdzielony punkt sprzedaży z rowerem. Natomiast doświadczenie, które zebraliśmy z tego sezonu lodowego, a sprzedaliśmy już ponad dwadzieścia punktów lodowych, jest takie, że wszyscy franczyzobiorcy, którzy mieli wcześniej kawę, dołączając do swojego, do swoich punktów sprzedaży lody, byli z tego powodu bardzo zadowoleni. W związku z tym postanowiliśmy stworzyć koncept połączenia kawy i lodów na jednym pojeździe i to właśnie na tych targach prezentujemy. Kawa i lody świetnie się uzupełniają. Kawa i lody bardzo ze sobą dobrze współpracują. Bardzo często korzystając tak naprawdę i ponosząc koszty jednego pracownika w ciągu dnia możemy znacząco zwiększyć swoją sprzedaż właśnie ze względu na to, że dokładamy lody lub też kawę do danego punktu sprzedaży.